Dzień dobry Państwu, Aleksander Serwiński, a moim gościem jest ponownie Jeremi Kołecki. I dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie, który będzie pachniał troszeczkę starymi myślami uwolnionymi, a troszeczkę cieniami dziejów, czyli porozmawiamy sobie o różnorodności kulturowej w Europie. I jeżeli mówimy tutaj o wczesne średniowiecze, bo ta różnorodność kulturowa, która no niewątpliwie była, czy od zawsze to zaraz ustalimy, ale była w Europie obecna od dawien dawna, miała niezwykle istotny wpływ, jeżeli chodzi o powstającą kulturę, jeżeli chodzi o handel, jeżeli chodzi o powstające tutaj twory państwowe. W związku z czym to jest temat na tyle szeroki, że warto o nim porozmawiać chyba niezależnie od okoliczności. No i pierwsze właśnie takie fundamentalne pytanie w tym zakresie.
Absolutnie tak.
Czy Europa od zawsze była takim tyglem i mieszanką różnych kultur, czy to był taki pewien punkt zwrotny, pewien moment, w którym to nastąpiło? I jeżeli tak, to czy byłbyś w stanie wskazać ten punkt zwrotny?
To jest pytanie z kategorii antropologii. A nie będę sobie uzurpował kompetencji do ustalenia pierwszego punktu, kiedy faktycznie pojawiły się różne ludy na terenach Europy rozumianej od Półwyspu Iberyjskiego w zasadzie do Rosji. Natomiast w ramach interesującej nas dzisiaj epoki, czyli średniowiecza, dokładnie wczesnego średniowiecza, jak najbardziej możemy to zrobić. I to już dość wcześnie, bo w pierwszym wieku przed naszą erą, a tutaj odwołujemy się do spisanej przez Cezara księgi o wojnie galicyjskiej, gdzie sam Cezar zauważał już różnorodność wśród samych Celtów.
Mhm.
Już dostrzegano, że ich kultura nie jest monolitem. Dalej, idąc z tym, dochodzimy do momentu wędrówek ludów, zresztą będąc jednym z powodów upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego, gdzie już poszczególni pisarze, jak na przykład Ammian Marcelin, zauważali różnorodność wśród grup Germanów, wyróżniając Longobardów, Wizygotów, Ostrogotów, U Izydora z Sewilli i Jordanesa pojawiają się w końcu także Słowianie. Notabene o samych Słowianach miano opinię tak absolutnie tragicznie złą, <laughs> że, że trochę boję się ją cytować, żeby zasięgi ci nie spadły. <laughs> Natomiast, no tak, no wiecie, no Słowian opisywano jako zwierzęta, jako psy, jako małpy, jako barbarzyńców, jako brudasów. Samych Słowian już także zauważano w ramach a, społeczności słowiańskiej pewną różnorodność, tutaj szczególnie dwa odłamy, Wenetowie i Antowie, byli żywotni w źródłach. Więc tak, na pewno możemy powiedzieć, że od pierwszego wieku przed naszą erą dostrzegano, że za Alpami coś jest, a od pierwszego wieku naszej ery dzięki Tacytowi, słynnej Germanii Tacyta, a zauważano już naprawdę daleko, bo aż po Ren, Jak różnorodne są społeczności lokalne. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, wracając już nawet troszkę wcześniej do kultury antycznej Grecji. Przecież Grecy świetnie znali obecność współczesnych Turków na terenach a, Morza Śródziemnego. Świetnie zdawano sobie sprawę z ludności Tracji, dzisiejszych Węgier. Rozpoznawano, tu są nawet pytania, czy nie chodziło o Polskę, o ziemię dzisiejszej Polski, a obecność ludów na północ od Macedonii. Wiedziano, że coś dalej jest. My bardzo często myślimy w kontekście genezy kultury europejskiej, czyli właśnie Rzymu, Grecji, Morza Śródziemnego, jako o pewnym zamkniętym w ramach Alp oraz basenu morskiego tyglu. To nie był tygiel. Ci ludzie finalnie dużo podróżowali, dużo pisali, przekazywali sobie wiedzę, przekazywali sobie kontakty handlowe. Wiedziano, że wszystko, co jest bardziej na północ, za górami Macedonii, za Alpami, za Hiszpanią, jak najbardziej jest zamieszkane i jest różnorodne.
No okej, czyli tutaj mamy pewną bazową mieszankę, powiedzmy, kultury greckiej, rzymskiej ze wpływami,
Germańskiej, celtyckiej, muzułmańskiej w ramach...
tak, kultur o, wszystkich obrzeżnych, jeżeli chodzi o tą naszą kolebkę cywilizacyjną.
Jak najbardziej tak.
I teraz skąd w ogóle się wzięły takie pierwotne kontakty pomiędzy tymi różnymi grupami społecznymi, etnicznymi, kulturowymi?
Zależy od regionu. A bo też musimy pamiętać o tym, że kontakty na przestrzeni dziejów i na różnych terytoriach, odwołując się do geografii, przebiegały w sposób różny. Nie wszystkie były pokojowe. To musimy od razu ustalić. No pierwsze spotkanie Cesarstwa Rzymskiego z Celtami do pokojowych nie należało. Natomiast jak one się rozwijały, to jest już lepsza perspektywa.
A jakie to było pierwsze udokumentowane w ogóle przerwę, spotkanie Celtów z Imperium Rzymskim?
A nie, no pięknie, Rzymianie wyrżnęli Celtów.
A gdzie? <laughs> Kiedy? To jest jakiś kontekst szerszy?
A kiedy w czasy Cezara, a wracając, była kontynuowana ekspansja Rzymu za granicę alpejską, pierwotnie starano się z racji poszerzania prowincji imperialnych do nawiązywania kontaktów z kulturami mieszkającymi dalej. W tym przypadku mówimy o, na terenach dzisiejszej Francji, Francji kulturach celtyckich. Z tym, że musimy pamiętać o tym, że tam, gdzie pojawiał się Rzym, tam chciał wprowadzać swoją kulturę, swoje warunki, swoje prawo, władzę swojego senatu. Na to Celtowie się absolutnie nie godzili. Samemu mając a władzę już ustaloną, mało tego, władzę o bardzo silnie religijnym zarysie, a dowodzoną nie tylko przez lokalnych wodzów wojennych, ale także wodzów religijnych, jakimi byli druidzi. Kultury rzymskiej nie przyjmowali i co jest całkowicie zrozumiałe z perspektywy a, epoki, przeciwko Rzymowi zaczęli się buntować. A Rzym, jak wiemy, buntów nie lubił. Więc to zaczęła się słynna wojna galicyjska, którą zresztą Cezar wygrał. Zresztą wygrał w sposób absolutnie okrutny, bo musimy sobie zdać sprawę, że to, że podbito Celtów i stworzono prowincję na północy, to jest jedno. Ale także udało się pojmać przecież wielkiego wodza celtyckiego, Vercingetoryksa, i go do Rzymu jako poniżonego niewolnika sprowadzić. Więc początki były trudne.
Natomiast wracając do pytania, bo to nam w sumie bardzo fajnie przejdzie w rozwój a, kontaktów. Jak to wyglądało? A skąd się wzięły kontakty, to jest jasne. Mogły przebiegać albo drogą mało pokojową wojenną, jak w przypadku Rzymu oraz Celtów, ale także drogą handlową czy drogą misjonarską. To musimy na pewno pamiętać o tym, że handel odgrywał w ramach Morza Śródziemnego niesamowitą rolę, co za tym idzie, a te kontakty odbywały się w sposób pokojowy. Dążono jednak do zacieśniania więzi. Miało to miejsce zarówno w perspek- z perspektywy Krety, Sycylii, Włoch, Grecji, dzisiejszych krajów muzułmańskich, ale także, chociaż już tutaj w trochę bardziej brutalnych warunkach, po podboju Hiszpanii przez muzułmanów w przypadku Kordoby, która też przecież nie tylko była miejscem bitwy między Frankami a muzułmanami, ale także miejscem wymiany handlowej, wymiany kulturowej, wymiany naukowej. Różnie. Natomiast zdarzało się także w przypadku Słowian, na co a, pisarze, tacy jak na przykład Jordanes, zwracali uwagę, że do kontaktów mogło dochodzić spontanicznie, wręcz byśmy powiedzieli przypadkowo. W przypadku Słowian mówimy na pewno o wędrówce. Jest trochę kłótnia, co tą wędrówkę spowodowało. Czy była to ekspansja Hunów, czy były to zmiany klimatyczne, czy było to wyjałowienie ich na, a pierwotnej ojczyzny, o którą też w ogóle jest kłótnia w historii. Niektórzy wskazują na Ukrainę, Białoruś i Rosję, inni wskazują na Polskę i generalnie do rzeczy Wisły. Nie zajmuję się tym teraz. No ale no, Słowianie byli zmuszeni do migracji. A pierwsze kontakty mieli na pewno, to już wiemy w wieku piątym, szóstym z Cesarstwem Bizantyjskim, które odnotowało ich obecność na kartach historii. I na początku nie bardzo się nimi przejmowano, raczej to bagatelizowano. Problem pojawił się później, jak zaczęli się bez pytania o zgodę na <laughs> terytorium Bizancjum osadzać, zaczęło dochodzić do wojen. A tak samo zresztą było epoka wędrówki ludów, jest już czwarty wiek, z ludami germańskimi, Goci nie szukając daleko. Na przykład Jordanes wskazuje na to, że do pierwszego kontaktu z Imperium Rzymskim ze strony Gotów doszło właśnie przez Hunów, którzy po prostu przepędzili z ziem, dzisiaj byśmy powiedzieli słowiańskich, germańskich i północnych właśnie wspomniane plemię. Więc możemy w tej, spajając to w jedną klamrę, wyróżnić trzy genezy kontaktów. Handlową, no nawet powiedzmy handlowo-kulturową, wojenną i spontaniczną.
Jak y, traktowano przybyszów, którzy nagle pojawiali się tak naprawdę, jak, tak jak wspomniani Słowianie, na terytorium Bizancjum, jako grupa obca, zakładam, innego wyznania, inaczej wyglądająca, zachowująca się, no i do tego prawdopodobnie nie znająca ani jednego słowa w języku, który umożliwiałby wspólną komunikację.
Mhm. No, prawie zawsze innego wyznania. E, pytanie genialne. Znaczy, odpowiedź na nie będzie dość, byłaby dość długa, więc postaram się streścić.
Po kolei. Podzielmy sobie na potrzeby odpowiedzi, a odpowiedź na trzy etapy wedle kultur. Kultura germańska, kultura słowiańska, kultura rzymsko-hellenistyczna. Żeby trzymać naszego wpływu kulturowego. Kultura germańska. Tutaj, jak sobie poczytamy źródła historyczne, w tym na przykład poemat Beowulf, zauważamy jedną rzecz. Mówiąc bardziej potocznym językiem polskim, gość w dom, Bóg w dom. Gości szanowano. Mało tego, a każdy gość miał, znaczy inaczej. Każdego gościa goszczono wedle najwyższych standardów. Miał zapewnione miejsce do spania, miał zapewnione miejsce przy ognisku, miał zapewnione a, jedzenie, miał zapewnione przechowanie, jeśli chodzi o swoje rzeczy. Nie było z tym problemu. W przypadku krajów skandynawskich, trzymając się jeszcze tematyki germańskiej, gościnność tak naprawdę była też troszkę wymuszona warunkami klimatycznymi oraz geograficznymi, ponieważ w momencie, gdyby takiej osobie, a nie rzadko rodzinie, gościnności odmówiono, czwarty, piąty wiek, zmiany w klimacie, mała epoka lodowcowa, w zasadzie umarliby na mrozie. Jakby nie było wyboru. No albo staramy się o to, żeby nasza społeczność się rozwijała, żeby nasza społeczność była kojarzona dobrze, pamiętajmy o handlu, jednak opinia zawsze była ważna. Albo tracimy ludzi i ich wyganiamy i nie mamy ani z kim handlować, ani z kim rozmawiać, ani nikogo do naszego rodu nowego nie przyjmiemy, cywilizacji i kultury nie rozwiniemy, nic nie zbudujemy. U strony Germanów gościnność była absolutnie święta. Odwołując się do sag skandynawskich, a najwyższą formą gościnności była gościnność królewska. Król miał obowiązek przybyszów z zewnątrz, czy to byli handlarze, czy misjonarze, a czy podróżnicy, czy najemni wojowie, czy nawet przypadkowa zwykła rodzina, powiedzmy, nie wiem, z Danii do Norwegii, do Trondheim. Mieli obowiązek o nich zadbać w taki sposób, i to jest w ogóle mega, to się fajnie czyta, w taki sposób, w jaki oceniali własny prestiż. Im miał król o sobie wyższe mniemanie, tym wyżej musiał traktować przybyszów. To jest strona germańska, strona słowiańska. Tutaj też gościnność wydaje się być rzeczą absolutnie świętą. Odwołując się do historii Polski. Pierwsza a, legenda, opowieść, źródło historyczne, jak zwał, tak zwał, na temat pochodzenia dynastii piastowskiej. Czego się z niej dowiadujemy? Na gród Popiela przybywają wędrowcy. Popiel, z racji, że jest w trakcie ceremonii lokalnych, wyrzuca ich, nie chce ich przyjąć, nie zna ich, absolutnie się nimi nie zajmuje. Przyjmuje ich słynny Piast, u którego dochodzi do cudu. Wszelkie skojarzenia biblijne jak najbardziej na miejscu.
Więc mamy gościnność i to gościnność oddolną, od biedniejszej warstwy społecznej, wpisaną od razu źródłowo i kulturowo w rys społeczny słowiańszczyzny. Jak to wyglądało w praktyce, odwołując się już do mniej mitologicznych, legendarnych warunków? Co do reguły gości na ziemiach słowiańskich szanowano. Do tego stopnia, że nawet zdawano sobie sprawę, co na przykład pokazuje historia Rusi spisana w powieści minionych lat, że zdawano sobie sprawę, że osoby z zagranicy mogą posiadać kompetencje inne niż posiadamy my. Więc czemu by ich nie zaprosić i ich nie ugościć? W taki sposób na przykład doszło za sprawą najpierw Rusów, potem Waregów do rozwoju kult, kultur wschodnich. Szczególnie w a Nowogrodzie, Kijowie i Starej Ładodze. Później ta sama grupa zresztą wędrowała do Bizancjum. Mamy Germanię, ma, mamy, używając nazewnictwa łacińskiego, Slawonię. Kraje północne, kraje środka. Kultura rzymska, kultura grecka. A tutaj o dziwo jest trudniej. Niby wiemy więcej, niby źródeł jest więcej, niby jest to nam kultura bardziej znana pod kątem przynajmniej a, akademickim, szkolnym. Natomiast gościnnością jest nam o tyle niejasno, że w zasadzie w przypadku Grecji ile polis, tyle podejść do gościnności. W przypadku Rzymu generalnie jest dość prosto. Każdy jest mile widziany, jeśli chce być członkiem Rzymu. Nie musi być obywatelem, ważne, żeby naszą kulturę szanował. Pod kątem wymiany handlowej było z tym prosto. Rzymianie generalnie ze swoich centrum handlowych słynęli. Wieczne miasto było jednym potężnym targiem. To jest jedna rzecz. Jeśli chodzi o religię, tutaj dochodziło do synkretyzmu. Rzymianie, na przykład kult Mitry, mieszkając daleko, bardzo chętnie wyznania innych kultur, czy to w drodze dialogu, czy w drodze wojny, czy w drodze nawet dbania o pewien spokój na miejscu, chętnie przyjmowali. Jeśli chodzi o gościnę w miastach, samo wieczne miasto rzadko w to ingerowało. Co do zasady uznawano, że każda prowincja, każde latyfundium, nawet każde domostwo może indywidualnie podejść do przybyszów. Podchodzono raczej pozytywnie. Przecież wiemy, że ze źródeł, że Germanów do armii przyjmowano, słynne auxiliarum. Wiemy na pewno, że myśl filozoficzna i religijna żyła. Słynna wymiana kulturowa między adresem Ptolemeuszy a Rzymem na przykład. Wiemy na pewno, że do wymiany handlowej dochodziło absolutnie wszędzie. Nie było z tym problemu. Problem pojawiał się w każdym z tych trzech tygli kulturowych, kiedy goście nie chcieli uszanować lokalnych praw. I to mogło już dochodzić do absolutnej katastrofy. W przypadku German, jeśli będąc ugoszczonym na naprawdę wysokim poziomie, a nie trzymałeś się lokalnych zasad, lokalnego prawa, nikt się z tobą nie bawił, po prostu cię mordowano. W przypadku Słowian, jeśli nie trzymałeś się lokalnych zwyczajów, w najlepszym wypadku byłeś wygoniony, w najgorszym też cię mordowano. W przypadku Rzymian, jeśli nie daj Panie Boże, nie trzymałeś się lokalnych zwyczajów, istniało duże ryzyko, że Rzym najdzie twoje państwo. Żeby nie pozwolić, żeby takie barbarzyństwo się rozprzestrzeniało.
Tak to wyglądało. Gości przyjmowano chętnie, przyjmowano na różnych warunkach, w różnych sferach o nich dbano, na różnym poziomie zresztą również, tak długo, jak goście szanowali lokalne prawo.
Okej, no i teraz prawo. To już jest taki aspekt bardziej złożony, temat no. bardziej złożony. A jak tak jak przed, wcześniej rozmawialiśmy, jak to się miało do tej ograniczonej komunikacji jednak, jaka wtedy panowała? Ci ludzie przecież nie mówili jednym językiem, tak? Często nie znali nawet jednego słowa, więc jak tutaj to prawo było tłumaczone, skoro sankcje za jego łamanie było, były tak katastrofalne?
To się zgadza. Pytanie jest trudne, ale o dziwo odpowiedź jest prosta. A wspominałem w poprzednim odcinku o tym, że w przypadku emporiów handlowych na przykład powstawały na przykład języki, które służyły tylko i wyłącznie w jednym celu, jaki był handel. Po prostu oddzielne pojęcia, często zresztą będące połączeniem paru języków. No ale to jest jedna strona. Druga strona, powie, powiedzmy nawet troszkę bardziej przyziemna, jak się komunikowali zwykli ludzie. Tutaj z pomocą przychodzą nam źródła historyczne, na przykład żywot świętego Metodego, zresztą opowiadający o swojej podróży Cyryla i Metodego do krajów Słowian. Używano tłumaczy. Mało tego, a w źródeł wiemy, że lokalne elity, szczególnie germańskie, bardzo często uczyły się po prostu języków ludów, z którymi miały kontakt. Jest nawet taki kawał w Towarzystwie Nordystycznym, którego jestem dumnym przedstawicielem, że język angielski powstał w taki sposób, że wikingowie nauczyli się łaciny, żeby obrażać Anglików w ich języku. <laughs> Wtedy jednak łacina była językiem powszechnym. A my starano się po prostu edukować na miejscu. Bardzo często było to też o tyle ułatwione, że rodzice pochodzili z różnych kręgów kulturowych. Matka Angielka, ojciec Norweg. W przypadku Polski to samo. Świętosława, Słowianka, Eryk a Segersäll zwycięski, Szwed. Uczono się tego po prostu. To jest druga sprawa. Trzecia sprawa, język łaciński. Lingua franca. A elity posług- musiały się posługiwać łaciną przynajmniej w ramach kontynentu europejskiego, a mamy zapisane, na przykład dzięki a, pracom Averroesa albo Awiceny, że muzułmanie także się uczyli łaciny, przynajmniej w celach komunikacyjnych. Europa z kolei, to jest szczególnie a, Półwysep Apeniński oraz Półwysep Iberyjski, uczono się języków muzułmańskich, co było też bardzo prosto argumentowane, to były jednak ostoje nauki. No, kiedy masz wymianę handlową, wymianę kulturową, no prędzej czy później do wymiany poglądów naukowych też dojdzie. Zresztą księgi Averroesa i Awiceny na długi czas ukształtowały filozofię oraz medycynę w Europie.
Czyli innymi słowy po prostu było wśród elit przynajmniej moda na znajomość co najmniej dwóch, a często więcej języków.
Często więcej języków. Bardzo się o tym ciekawie myśli w kontekście samego państwa polskiego. No bo tak, no wiemy na pewno, że Mieszko pierwszy w Quedlinburgu, w Cesarstwie, w Świętym Cesarstwie Rzymskim, a był. No jakoś porozumiewać się musiał. Najprawdopodobniej albo już znał zaczątki łaciny, albo po prostu po chrystianizacji posiadał tłumaczy, którzy byli w stanie tłumaczyć i języki germańskie, i słowiańskie. Nawet mamy podejrzenia, że Thietmar, który zresztą Polski nienawidził, a językiem słowiańskim w jakimś stopniu się posługiwał.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz. No tutaj musimy cały czas pamiętać o tym, jak ogromne znaczenie miała chrystianizacja sama w sobie. Z chrystianizacją szły dwa języki, greka oraz łacina. Były to języki elit. Żona cesarza Teofano posługiwała się płynnie obydwoma. Oton trzeci, będąc zresztą młodym chłopakiem, kiedy przyjmował tiarę cesarską, też już się uczył łaciny oraz greki. To jest dopiero jedenasty wiek. W przypadku elit a bardziej południowych starano się, żeby nie tylko łacina była żywa, ale także wspomniana już greka, czy niektóre języki muzułmańskie. Pamiętajmy o Kordobie przecież. Generalnie starano się jakkolwiek komunikować. Coś na, na, na przykład zwracali uwagę niektórzy badacze, w tym Polak Idzi Panic, to także znaczenie gestów, zwykłej gestykulacji, albo nawet mimiki twarzy. No wiadomo, że nauka języka trwa, no ale pieniądz czekać nie lubi, no jakoś trzeba się dogadać na tym rynku. Więc gestykulowano. Na przykład pokazywano na miarkę do odważania ciężarków, pokazywano na towar, który chce się kupić, mimiką twarzy wyrażono, z którego kraju się pochodzi. Ponoć Germanie byli wiecznie źli, a Słowianie byli wiecznie tacy. <laughs> Tak tam zostało. Tak to wyglądało. Więc uczono się języków, używano tłumaczy, uczono się mowy wspólnej, uczono się mimiki twarzy, uczono się gestykulacji. No było wiele metod, żeby się porozumieć.
Mhm.
I jest to tyle ciekawe, dlaczego to było tak ważne, czy inaczej. To, co wymieniłem, było na tyle ważne, że ujęto za stosowne, żeby ująć to w źródłach. A jak zajmiemy się źródłoznawstwem historycznym, to sobie zdamy sprawę, że raczej nie marnowano słów na sprawy błahe.
No tak, zwłaszcza, że wtedy niewiele osób mimo wszystko je potrafiło pisać i sam materiał był drogi.
W, w, w zależno... Oj, diabelnie drogi. W zależności od państwa pismem posługiwało się, to policzono swego czasu, a Jacques Legault we Francji się, się tym parał, posługiwało się płynnie językami wśród elit od zero przecinek siedem do dwa przecinek jeden procent.
No, czyli bardzo mało.
Bardzo mało. Znaczy ja do dzisiaj twierdzę, że poprawną polszczyzną się posługuje wcale nie więcej osób, także... <laughs>
W takim układzie, odnosząc się troszeczkę już do dzisiejszych realiów, robiąc swego rodzaju klamrę, jaką naukę czy jaką mądrość możemy wyczytać z postępowania naszych średniowiecznych praprzodków w kontekście na przykład dzisiejszych problemów migracyjnych, które wracają raz za razem i tego, jakie jest właściwie podejście do migracji ludów?
Tutaj musimy pamiętać o bardzo ważnej rzeczy. Przede wszystkim kiedyś migracja od czasów wędrówek ludów aż w zasadzie po czasy współczesne, chociaż to się dzieje ostatnio, trochę mnie przeraża, przebiegała po coś. W sensie migrowano po coś. Migrowano dla nauki, migrowano dla handlu, migrowano dla pracy, migrowano dla dołączenia do innej armii, tutaj szczególnie czasy rzymskie się nasuwają. Migracja miała swoją funkcję. Żeby migracja miała w ogóle miejsce, zaczynano od bardzo podstawowej rzeczy, od nauki języka. Bo kiedy migrowałeś na terytorium Cesarstwa Rzymskiego, wiadomo, że nikt z tobą nie będzie gadał w języku barbarzyńskim. No, Rzymianie uznawali tylko łacinę za język, którym się warto posługiwać. Co o dziwo ma swój ogromny plus, bo dzięki temu ich źródła dzisiaj odczytujemy w miarę sprawnie, łacina jednak na akademiach żyje. Na moim U M K, gdzie też się uczyłem, bardzo mocno żywa. Pozdrawiam, profesor Apel.
Natomiast, a jak się dokonać w czasach współczesnych? Migracja nie ma absolutnie żadnego sensu, jeśli odbywa się bez integracji kulturowej, integracji językowej i integracji interesów. Te trzy rzeczy. Komunikacja, funkcja, wspólny interes. To jest to, dzięki czemu migracja w średniowieczu, a później także w dobie oświecenia, odbywała się tak sprawnie i absolutnie nie było potrzebne zamykanie granic. To jest w ogóle pomysł dziewiętnastego wieku dopiero. A szczególnie w Prusach. Dzisiaj, żeby to wszystko miało sens, musimy przede wszystkim pamiętać, że w momencie, kiedy na przykład w czasach rzymskich a migrowały ogromne połacie ludzi przez ekspansję Hunów na przykład, no Germanie musieli po prostu uciekać, znajdowano im zajęcie. Głównie było to oczywiście członkostwo w armii, oddziały auxiliarum, do których sobie w ogóle zachęcam się zainteresować. Dawano funkcję migrantom. Natomiast w żadnym przypadku, co pewnie dla niektórych się <laughs> wydało okrutne, ale nikomu do głowy nie wpadło, żeby ich utrzymywać. W sensie, tak, no tak sobie to wyobrażasz, nie?
Znaczy to...
Przy, przyjmowano pod swój dach, ale bez kieszeni, <laughs> że tak się wyrażę. Jeśli ktoś był, no to jest też pewnie okrutne z punktu widzenia współczesnych czasów, ale w tamtym okresie, jeśli nie byłeś w stanie sobie znaleźć zajęcia, pracy, niczego nie potrafiłeś albo się nie chciałeś nauczyć, no to umierałeś z głodu, no <laughs> po prostu. Przyjmowano gości, nawet gościom dawano wyprawkę, tak jak się mówi, no dbano najlepiej jak tylko potrafiono. No ale ile można? W momencie, kiedy na przykład w krajach germańskich bardzo wzmocniła się a, wymiana kulturowa ze Słowianami, zresztą po dzień dzisiejszy ceramika słowiańska jest od, w zasadzie w całej Skandynawii odkopywana. Każdy musiał coś robić, jakoś musiał na siebie, na swoje utrzymanie zarabiać. Bez tego po prostu umierałeś z głodu. No, też musimy pamiętać o tym, że to są czasy, kiedy ludzie naprawdę ciężko pracowali. Epoka wikingów, nie szukając daleko. Wikingiem się bywało, a nie było. A wikingiem byłeś przez parę miesięcy w roku, kiedy miałeś czas na łupieże, na wyprawy handlowe do innego państwa, miałeś fundusze, żeby w ogóle to wszystko odbyć. Natomiast na co dzień zajmowali się kowalstwem, rzemiosłem, rolnictwem, rybołówstwem, obróbką skóry, obróbką zwierzyny, no, multum umiejętności. Nikomu nikt sobie nie wyobrażał, żeby się, siedzieć przy kominku i skubać drewno. <laughs> To, to, to tak nie działało. Coś trzeba było robić. To jest na przykład, coś, to jest tylko moja opinia, ale mam z tym osobisty problem. Na przykład pamiętając to, ile robisz ty, ile robię ja, ile robią nasi przyjaciele, nikt nam generalnie nic nie dał. A na chwilę obecną, jak widzę, jak się odbywa pewne rozdawanie dobra wyrobionego przez ludzi dookoła, jestem zawiedziony. Zamiast dawać to, co jest najważniejsze, czyli szansę, a za szansą idzie potem praca, rozwój, własny majątek i tak dalej, daje się rybę, a nie wędkę. No tylko że rybę zjesz, a wędkę nawet nie otrzymałeś, nie? Moim zdaniem trzeba by wrócić jednak do sytuacji, która panu, była naturalna w ogóle w Europie przez kopę, kopę wieków. Dawać możliwości, a jak jednostka je wykorzysta, to już jest problem jednostki.
To jest niestety mądrość, która wynika ze średniowiecza, że no musisz coś robić, musisz komuś się przydać, albo coś nowego stworzyć, albo nawet pracować dla kogoś, kto da ci szansę pójść dalej.
Czyli opcja środka, tak? Nie stawiać murów, nie stawiać wieżyczek, nie bronić granic, ale też nie dawać absolutnie nic przybyszom. Oprócz szans.
Bardzo mi się podoba przyrównanie do muru, ponieważ w każdym murze musi istnieć brama. Ale zależy od każdego państwa, w jakich celach i pod jakimi warunkami tą bramę otworzy.
Rozumiem. No cóż, jak to powiedział pewien znany bardzo kapitalista, kto nie pracuje, niechaj też nie je.
Niechaj też nie je.
Tak. No, myślę, że można wyciągnąć, nawet już jeżeli ktoś dojdzie do własnych wniosków, jakąś lekcję z tego, jak ta mieszanka i wymiana kultur, ludów wyglądała w średniowieczu. Zachęcam do własnych wniosków. I to wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za przybycie do studia i do usłyszenia wkrótce, być może w jakimś kolejnym materiale.
A plany mamy i mam, myślę, że je zrealizujemy. Drodzy Państwo, również Wam dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cześć.